Dzisiaj mamy 1 maja, pogoda jest deszczowa. Jeszcze do tej pory nie wychodziłam, już jest po godzinie 12. Pomyliło mi się, bo te naleśniki były nie smażone wczoraj, tylko dzisiaj rano. Ale to chyba wiek. Nie, no po prostu jak człowiek nie pracuje, to wszystkie dni takie same, już nie wiadomo, który jest i kiedy. Także naleśniki usmażone, to nawet nie chodziło o to, że to jakaś wielka praca była, tylko nigdy nie smażyłam tych naleśników i generalnie to się bałam tego, że tam ktoś będzie stękał, że nie takie, że srakie. No ale zrobiliśmy, powiedziałam nie mówić, kto to smażył, powiedzieć, że ktoś to tam przyniósł. Zobaczymy, czy tak dotrzymają słowa. Ale też to tak wyszło, bo jak nie jestem sama, to się tak wstydzę nagrywać. Tylko nagrywam w takich momentach, jak jestem sama na spacerze czy gdzieś, co jest rzadko. Do pracy też jestem zawożona, więc nie mam takiego czasu. W pracy nie mogę, no bo wiadomo. Chyba że już jest taka późna pora i nikt nie chodzi, bo też nie wolno nagrywać. Ludzi to w ogóle, no ale to korytarz to chyba nikt nie będzie miał pretensji. Także jestem otwarta, jak ktoś tak widzi, że u mnie, że się tak kręcę w kółko, że tak powiem, i nie zrobię coś takiego konkretnego, co już powinnam w tym wieku zrobić, to proszę mnie tak kolnąć. Także jestem wdzięczna Ewie, że tak mi napisała, no bo niestety taka jest prawda. Ale to też wszystko wynika to, jaki człowiek jest, taki jak ja jestem, z tego, że jak przez 40 lat było się z kimś, do kogo się mówiło i tłumaczyło, nie rób tak, bo to nie lepiej będzie tak zrobić i to nie docierało. Także z czasem ja już przestałam mówić, tylko zaczynałam robić sama, ogarniałam sama wszystko. I nawet tak szczerze mówiąc nie mówiłam już, nie sygnalizowałam, że coś mi się nie podoba, tylko z awanturami parłam do przodu, realizowałam to, co mi się wydawało najważniejsze I to była ciągła walka, także teraz to nawet w pracy czy w kontaktach z takimi ludźmi to się za mną wlecze, bo ja nie mówię nic. Wolę sama coś zrobić, albo jakiś unik, albo zrezygnować z czegoś, bo także jak jestem z kimś takim, do którego docierają te słowa, to on jest po pewnym czasie zdziwiony, że mi coś nie pasowało. Także to nie można też tak powiedzieć, że ja jestem jakaś uciemiężona, tylko po prostu mój sposób zachowania jest taki, jaki jest. Ten YouTube to jest początek, próba takiego otwarcia się, oprócz tego, że to ma być taki dziennik, na którym będę mogła sobie zamieścić to, co się takiego dobrego stanie w każdym dniu, żeby potem mieć na starość taki pamiętnik. Niektórzy jakieś tam kartki piszą, za co są wdzięczni i wrzucają do słoika i wyciągają w trudnych chwilach. A ja postanowiłam robić to w ten sposób. I poza tym, jak się wstecz patrzy, jak ja patrzę wstecz, to co mi się wydawało jakimś wielkim problemem, tragedią, końcem świata, okazywało się, że to, co się stało, wiadomo, że coś tam było ciężkie, ale w sumie wyszłam na tym lepiej, na tych zmianach wszystkich, które zostały na mnie wymuszone. I mogę powiedzieć z własnego doświadczenia, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. U mnie wszystko to, co wydawało mi się, że jest złe, wyszło na dobre, nawet na bardzo dobre.